O, gościu, nie strasz! Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przechodzę do Was z takim filmikiem, na którym mam nadzieję, że się uśmiechniecie. Tak jak wspominałam Wam w poprzednim filmiku, czyli w haulu zakupowym, kupiliśmy Oculus Quest 2 i są to okulary do VR, łącznie wiecie z tymi padami, gdzie możecie sobie pograć w różne gry, możecie poćwiczyć, możecie coś pooglądać, zwiedzić i tak dalej, ponieważ są również i na YouTube, i na innych platformach są filmiki w 360, które właśnie widzicie przez te okulary, one są takie trójwymiarowe, więc macie uczucie, jakbyście temu towarzyszyli. I w trakcie filmiku zresztą zobaczycie, jak odwiedzałam lwy, odwiedzałam koty i moje zachwyty nad tym. W tym filmiku, kochani, mam nadzieję, że wywołam uśmiech na waszych twarzach, bo samo to, jak się patrzy, jak ktoś gra w VR, jest dosyć mocno śmieszne, a jeszcze niektóre moje teksty to już w ogóle. Więc mam nadzieję, że filmik będzie dla Was przyjemny i będzie fajną rozrywką. Mamy niedzielę, więc warto się uśmiechnąć i naładować się pozytywnie na nadchodzący tydzień. Nie we wszystkich miejscach mogłam Wam wstawić filmik z tego, co ja widziałam, dlatego że mi się to nie nagrało, ale wydaje mi się, że jest to wynikiem tego, iż niektóre rzeczy są po prostu zablokowane, żeby ich nie rozpowszechniać. Wrzucam tam kilka gier. Jedna to jest gra, gdzie musicie machać i takie kostki zbijać. Też niestety tego nie udało nam się nagrać. Natomiast pokażę Wam również niezły Matrix i kilka <laughs> innych rzeczy. Dajcie koniecznie znać, który moment najbardziej Was rozbawił, a my się widzimy na koniec. O. O. Ej, rozwaliła mi wszystko. No, jaja se robisz? Zabić mnie chciało. Mogę cię złapać? O, złapałam go. Wow. Spokojnie, ja tu jeszcze ekspertem nie jestem. To się nagrałam. Ty, a ekspert plus? Halo! Tada!
Dobrze ci poszło.
No, uderzyłam w dwa.
Ale miałaś nie ruszać rękami.
No, ciężko jest nie ruszać. Ale to i tak punkty mi lecą, jak się gibam. To trzeba rękami znowu machać. Uuu. Dobra, mam już 200 coś nabite. Uuu. Żebym się nie zsrała.
Piu, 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 piu. O kurwa, nie ten. Kilometrów to ja jeszcze rękami nie robiłam.
Wyciągnij.
A, uderzyłam się. Co się ty masz z nogami? Ty chcesz, gościu, wygrać w boks? Jak ty chodzić nie umiesz? Nogi mu się gościowi plączą. No patrz, ja już tu poszłam, a temu się gira ciągnie za mną. Ej, jaki mam sześciopak. O, widzę przez swoje nogi.
Chyba ręce.
Nie, no przez siebie całą. Ale mam o, jakie mam mięśnie. Widzisz, jakie mam mięśnie? O ty kurwa, gnoj, jebany, będziesz mnie tu... No, jak mam się tu zakrywać? Cholera, kopać nie mogę. A to po chuj się podniosłeś. No.
O, dy, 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 ej, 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 ej.
Po babsku, po babsku. Z kobietą nie zwyciężysz, gnoju. Zgiń, gnoju. No kop tą nogą. Gościu. Sio. A masz małego. No ej. To zawsze pokona faceta. No i po co się zamierzasz na kobiety? Ale Matrix. Co mam zrobić?
Zabrać mu broń.
Ale to szczeli. O! Co wy kuźwa myślicie, że ja trafię ten? Aha, tu. Sio. Pum. O! Mam dwa! Cicho, muszę się schować za ten. Gdzie jest broń?
Za tobą.
O, tu jest lewek. Czekaj. Hej, lewku. <laughs> Chodź, no pogłaszczę cię. O! Ale rekin. Proszę mnie nie zahaczać ogonem. Cześć, tygrysie. Halo, tu jestem. Nie do kości, ty żarłoku. O, kicie. Chodź, pogłaszczę cię. Wszystkie moje. Ktoś mnie przenosi tutaj. Halo, proszę mnie puścić. O, idziemy jak koty. Chodźcie, przytulę. Ale kicia wielka. O, ten jest ładny. Tego chcę, z niebieską obróżką. O, i tamtego czarnego, i tego obok, i tego rudego, i tego, i tego też. I tamtego też. Zobacz, jakie mam śmieszne ogonki. Ja też tego pomizia.
Ale czad! O, gościu, nie strasz! Kochani, to by było mniej więcej tyle. Jedne rzeczy bardziej śmieszne, drugie mniej śmieszne. Oczywiście te najbardziej śmieszne nigdy się nie nagrywa, więc no niestety, <laughs> ale mam nadzieję, że jednak coś tam wywołało Wasz uśmiech na twarzy i niedziela jest znacznie przyjemniejsza dla Was. Dajcie mi oczywiście koniecznie znać w komentarzach, który moment był zabawny oraz jak Wy się zapatrujecie na tego typu gadżety, właśnie takie okulary VR-owe. A my, kochani, widzimy się już w czwartek. Tak jak wspominałam, filmiki w czwartek, godzina 17:30 i w niedzielę godzina 12. Także my, kochani, widzimy się w czwartek w kolejnym filmiku, a teraz przesyłam Wam moc buziaków, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.